W cenie dwieście pięćdziesiąt złotych. Mam również do sprzedania jeszcze jedną kosiarkę, ona jest po pełnym serwisie, jest to austriacka kosiarka firmy Alcon, yy, kosztuje siedemset pięćdziesiąt złotych. Mam również pod widok świetny do sprzedania e, sześć regałów w kolorze wende, e, taka dosyć gęsta na widać, można popropować ciekawości tych regałów. Jest to duża łąka e, sosnowa z dodatkami wende również. E, I cena tego kompletu byłaby tysiąc trzysta złotych. Wszystkie wiadomości i wyniki widok świata był pod numerem telefonu sześćset pięć dwieście trzydzieści pięć dwieście dwadzieścia. Dziękuję serdecznie, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo. Telefon kontaktowy sześćset trzysta sześćset pięć dwieście trzydzieści dziewięć dwieście dwadzieścia. To był jarmark dzisiaj. Jeszcze raz będziemy ogłoszenie. Wchodząc na naszą stronę w w w kropka radio bielsko kropka p l, te ogłoszenia pojawią się w najbliższym bloku o jedenastej czterdzieści pięć.
Nie udało Ci się dodzwonić do jarmarku? Chcesz być pewny, że Twoje ogłoszenie pojawi się w Radiu Bielsko? Już teraz wejdź na w w w kropka radio bielsko kropka p l i dodaj ogłoszenie z emisją na antenie. Wasze ogłoszenia będą odczytane o jedenastej czterdzieści pięć i trzynastej czterdzieści pięć.
Mamy pierwszą warstwę klaru. Udało mi się nakręcić tylko taki krótki film, bo mnie naprawdę robota goni. Ten tydzień był taki, że powalił mnie z nóg. Praca od szóstej rano do późnego wieczora i naprawdę kończy mi się energia, ale obiecałem kolegom, że pokażę jakiś ten efekt pracy, którą zacząłem filmować, więc z obietnicy się w jakimś tam stopniu wywiązałem. Filmowanie wszystkich operacji jest niemożliwe w moim przypadku, bo e, dynamika działań jest tak duża, że po prostu spowalniałoby mi to tutaj cały ten proces naprawczy, bo też muszę lawirować między sklepem lakierniczym, gdzie pracuję i dobieram kolory, między warsztatem, a nie ukrywam, że też mieszkam na wsi i mamy lato, więc dużo jest takiej pracy koło domu, typu koszenie trawników, jakieś takie prace porządkowe, które też trzeba zrobić, bo jakoś to wszystko musi wyglądać. Jeszcze raz dziękuję za oglądnięcie mojego filmu. Pozdrawiam ze słonecznego Żywca. Dzisiaj tutaj mamy trzydzieści pięć w plusie. Także ubrałem kombinezon lakierniczy na gołe ciało i niezbyt komfortowo się czuję, bo już się cały skleiłem. Pozdrawiam, Kazek Lakiernik.